Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Witam Was w 2016 roku. Witam Was również z zapaleniem zatok, niestety, dlatego mój głos troszeczkę będzie w tym filmiku zmieniony. Miejmy nadzieję, że to nie będzie dużym problemem. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać kilka produktów, które nabyłam w grudniu, których bardzo często używałam i naprawdę mi służyły. Nie zapłaciłam za nich kroci jak zawsze, ale myślę, że są godne polecenia i pokazania. No więc zacznijmy może na początku troszeczkę od pielęgnacji. W grudniu otrzymałam taki mały prezent od mojego męża. To były produkty z firmy Bielenda. To jest właśnie takie serum z kwasem hialuronowym, z kwasem mlekowym, takie bardzo nawilżające. No a tutaj jest krem z tej samej serii. Mamy tutaj taki skraplacz, ja to troszeczkę pokażę. Taki skraplacz tutaj wystarczą ze 4 kropelki. Tak naprawdę na całą buzię bardzo szybko się wchłania, to jest, nie wiem, z 10-15 sekund, także ten czas nie jest zbyt duży. To serum no naprawdę nie jest za duże pieniądze, bo kosztowało około 25, nawet 28 zł. Jest wydajne, bo zużycie tak naprawdę w ciągu miesiąca no nie jest zbyt duże i w połączeniu z tym kremem działa na buzi cuda. Ja mam suchą skórę, taką skórę, którą ciężko, ciężko po prostu nawilżyć, żeby dobrze wyglądała, żebym ja nie czuła takiego uczucia ściągnięcia. Ten krem jest także zarówno na dzień, jak i na noc. Ja używam go rano. Serum różnie, serum zawsze na noc, nie zawsze na rano, ale ogólnie jak się położę, to dzięki tym produktom, jak wstanę rano, to mam taką pewność, że moja skóra będzie lepiej wyglądać i będzie bardziej taka nawilżona, będzie lepiej przygotowana do makijażu. Wiadomo, że taką podstawą dobrego makijażu jest przede wszystkim dobre nawilżenie i pielęgnacja skóry. No i teraz idąc dalej, mówiąc o pielęgnacji, przedstawiam Wam mój ulubiony peeling do ciała, jest z firmy Isana. Jest to taki właśnie grejpfrutowo-rabarbarowy peeling. No ja nie lubię rabarbaru, ale ten naprawdę ładnie pachnie. Kupiłam go chyba w promocji za 5 zł. Niesamowicie i nawilża skórę, co jest też no nie zawsze spotykane w peelingach, ponieważ one zazwyczaj właśnie mają usuwać ten martwy naskórek, ale zostawiają taką ściągniętą, suchą skórę, tutaj tak nie jest wcale. On jest naprawdę bardzo dobry, jest wydajny, to jest 200 ml, a jego jest jeszcze sporo. Jest takiej mniej wodnistej konsystencji jak na przykład z Joanny i mi to akurat bardziej odpowiada. Ładnie pachnie, robi co ma robić, także ja go bardzo polecam.
Jeżeli chodzi o pielęgnację dalej, to mam tutaj mój jeden z ulubionych szamponów z Baby Dream z Rossmanna. On nie zawiera żadnych barwników sztucznych, żadnych silikonów. Ogólnie bardzo dobrze myje włosy. Naprawdę te włosy są tak wyczyszczone, że ta skóra się wydaje no tak czysta, jak po prostu byśmy, nie wiem, dopiero od wczoraj włosy mieli. Jest ok, tylko taka malutka wada jest taka, że on ma taką konsystencję po jakby nałożeniu już na włosy takiego sudokremu, tak bym to nazwała. No to jest tak, jakbyśmy sobie maść kładli na głowę. Dlatego ja ogólnie lubię efekt, jaki utrzymuje się przez dłuższy czas po umyciu włosów. Niekoniecznie lubię je nim myć, ale uważam, że za te kilka minut tak naprawdę to efekt jest tego wart. Nie wiem, nie kosztuje on dużo, chyba z 7 zł czy coś koło tego, także na pewno i starcza na długo, jest to niby 250 ml, on całkiem ładnie, ładnie się trzyma i można go dużo używać. Tutaj do ulubieńców dodam produkt, który tak naprawdę mnie zaskoczył. Dostałam całą serię właśnie taką zimową, tutaj jest pomarańcza z cynamonem. Ja nie lubię cynamonu. I tak szczerze, no ucieszyłam się, że coś dostałam, że fajnie, ale ja byłam praktycznie przekonana, że ja nie będę używała tych produktów ze względu na to, że no dla mnie cynamon jest to tak intensywny, że będzie to ciężkie. Jednak mówię, dobra, ja nie lubię marnować rzeczy, nie lubię tego, więc mówię, spróbuję, zobaczymy jak to będzie. No i spróbowałam i codziennie tak naprawdę z uporem maniaka wcierałam ten krem w ręce. Ja jestem teraz uzależniona od tego zapachu. Nigdy w życiu naprawdę nie byłabym w stanie przypuszczać, że będę mogła go tak używać i potem jak się będzie kończył, to już mi będzie przykro. Naprawdę świetny krem, tak jak on nawilża dłonie, które u mnie wiecznie są suche i takie czasem już poranione, jak nie mam czasu niczego użyć. Dlatego jestem nim zachwycona, polecam całą serię. Też jest tam mydło, mleczko do ciała, mleczko też jest równie, równie dobre i płyn, tam taki żel pod prysznic. Ta seria jest świetna. Idąc dalej, przedstawię Wam też kolejny produkt, który mnie zaskoczył. Pokazywałam go w bublach. W bublach listopada, jednak jak się okazuje, ten podkład wcale nie jest taki zły. Moja buzia na początku nie mogła się do niego przekonać, wszystko mi się wałkowało, rolowało, wyglądało to strasznie. Nie wiem, co się stało po jakimś czasie, przecież on konsystencję w ogóle nie zmienił. Moja buzia reaguje na to zupełnie inaczej. On się dobrze trzyma, faktycznie no, trzeba nałożyć te dwie warstwy, burżuła no to na pewno nie jest, ale on naprawdę spełnia swoją robotę i Jest bardzo jasny, a ja jeszcze bardziej zbladłam, także na zimę wydaje mi się, że jest ok. I cofam to, co powiedziałam. Za te 18 zł, które wtedy na niego wydałam w promocji, uważam, że jest godny polecenia. Mam teraz tutaj taką bazę pod cienie z firmy Butterfly Collection. Ona kosztowała 8 czy 9 zł. No i mogę o niej powiedzieć to, że ja mam opadające powieki i mi bardzo dużo cieni się roluje na powiekach. Nie są w stanie się trzymać. Jest to dla mnie dużym utrudnieniem przy wykonywaniu makijażu zarówno codziennego, jak i wieczorowego, a ta baza daje radę. Naprawdę nigdy mi się już tutaj właśnie we wewnętrznych kącikach nie ściera cień. Ona się dobrze trzyma w połączeniu z Kobo. To jest po prostu niesamowity efekt. Coś, co się nie zetrze, nie ma szansy. Jak robiłam ostatnio, wrzucałam na stronę mój makijaż sylwestrowy, zrobiłam na podstawie dwóch baz, po prostu nie do zdarcia, się trzymał do 4 rano bez najmniejszej zmiany konsystencji jakiegokolwiek produktu nałożonego na twarz, także naprawdę można śmiało polecać tą firmę, nie jest to drogie, a jest super. No i teraz przejdźmy do ust. Taka marka Freedom Makeup znana jest, myślę, już teraz coraz bardziej. To są bardzo podobne kosmetyki do Makeup Revolution. Za szminkę i za błyszczyk łącznie zapłaciłam 12 zł, więc to jest tak naprawdę bardzo tanio. Ta szminka jest taka bardzo ładna, różowa. To jest odcień 105 Tell Your Friends. No i błyszczyk jest tak samo w tej samej gamie kolorystycznej, nazywa się Fresh Pink. Bardzo dobrze się trzymają na ustach. Nawilżają te usta, dają taki delikatny, nawet nie powiedziałabym nachalny kolor. Tak szczerze, na co dzień ta pomadka jest naprawdę dobra. Błyszczyk, nawet jako sam błyszczyk, bardzo dobrze się trzyma i do mojej karnacji mi bardzo pasuje ze względu na to, że jest taki jasno-różowy. Ja takie produkty po prostu lubię. Czasami wolę taki mocniejszy efekt, ale tak nie jest zawsze. No i ostatnim produktem, który chciałam pokazać tutaj w ulubieńcach, jest najnowszy tusz z Kobo, Kobo Professional Sexy Black. Jest to limitowana edycja. Za złotówkę go kupiłam, robiąc zakupy w drogerii Natura i ja po prostu jestem tym tuszem zachwycona. On ma, jak ja mówię, taki grzybeczek choinkę, który niesamowicie rozczesuje rzęsy, który jest naprawdę bardzo dobry i mogę o nim powiedzieć to, że jeżeli nakładam dwie warstwy i on mega wydłuża rzęsy, to mnie koleżanki pytają, czy ja sobie robiłam rzęsy, nie wiem, metodą 1 do 1, bo one są ogromne, po prostu one są do brwi, bardzo efekt jest takich naprawdę troszkę sztucznych rzęs, ale nadal to wygląda naturalnie i jest niesamowity, niesamowity Tusz, który kosztuje chyba w cenie regularnej 18,99. Mniej więcej coś takiego. Nie wiem, czy już jeszcze można go dostać w naturze za złotówkę, bo pewnie to była jakaś taka akcja promocyjna, ale naprawdę jest godny polecenia. Są to wszyscy ulubieńcy grudnia. Mam nadzieję, że ten filmik okaże Wam się przydatny, że zobaczyliście tutaj takie produkty, których wcześniej nie było, których wcześniej nie widzieliście, a może je spróbujecie. Ja wszystkie produkty również opiszę na dole pod filmikiem, a póki co pięknie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.